Cześć, witam serdecznie. Jak może pamiętacie, jakiś czas temu była recenzja oto tej ostrzałki. I niestety od tego czasu moja opinia o niej jeszcze bardziej poszła w dół. Mówiłem tam o tym, że największą jej wadą jest to, że te pręty raz, że wylatują, dwa, że jeżeli są wysunięte mniej więcej już o tyle, to ta sama ostrzałka się dość wygina, przez to kąt może być lekko nierówny. Ale największą wadą jest to, że one właśnie wylatują. Wymyśliłem też, jak można by to zlikwidować ten problem i też myślę, że będzie o tym film. Ale jakiś czas temu zacząłem też się przyglądać tym kamieniom i się w ogóle zastanawiać nad ich jakością. Zaczyna mi się wydawać, że one są dość kiepskie. Ostrzenie jakichkolwiek noży jest dość uciążliwe na nich. Przez chwilę myślałem, że no po prostu tak to wygląda, ale w przypadku innych właśnie ostrzałek nie jest to aż tak uciążliwe. Więc jeżeli ktoś ma tą ostrzałkę, to chciałbym, żeby się podzielił swoją opinią. Drugą kwestią jest to, że pomyślałem, czy by nie dało się zastąpić tych <clears throat> oryginalnych kamieni TAIDEA na kamienie LANSK-iego, czyli mielibyśmy chwyt oraz tutaj no, tą podstawkę od TAIDEA i czy jakbym dokupił sobie do tego kamienie LANSK-iego, to by pasowały. Wydaje mi się, że by pasowały, bo w sumie nie wiem, czemu miałyby nie pasować. Jedyną kwestią jest to, czy faktycznie te kąty by <clears throat> ostrzyłoby pod tym kątem, ale raczej tak. Jeszcze bardziej mi chodzi o to, czy grubość prętu w Lanskim nie jest większa niż średnica tych otworów tutaj. Więc jeżeli ktoś posiada LANSKY, ostrzałkę LANSK-iego, to fajnie jakby napisał, w jakiej grubości są te pręty. Bo no jednak będę musiał zastanowić się nad zakupem jakiegoś innego systemu ostrzącego, a skoro mam tutaj już ten, to może nie będę musiał kupić całego systemu, tylko te kamienie. Dlaczego LANSKY? No jest jeszcze Ganzo i kilka innych, ale już jakoś nie chce mi się w tej chwili eksperymentować i chyba wolę kupić coś sprawdzonego. W każdym razie, podsumowując tą ostrzałkę po raz kolejny, e, tak, chwyt jest świetny, no, no, no jest dobry, nie mam do niego zastrzeżeń, rączka się przydaje, nie jest to żadna zbędna rzecz, e, no ten talerz jest już e, troszeczkę bardziej zbyteczny, bo to polega na tym, że go możemy sobie tutaj wkręcić i to tak postawić. Ja zawsze to robię w powietrzu, więc się nie przyda. Ale te kamienie, no jeżeli macie tą ostrzałkę i macie też porównanie do innych systemów, to napiszcie, ale jak dla mnie coś no jest nie tak.
W każdym razie, dzięki za uwagę. W ogóle chciałbym, żeby na kanale, oprócz tego, że są to filmy, które szczerze mówiąc, przyznaję się, większość osób je ogląda, dlatego, że jest to po prostu film, ale chciałbym, żebyśmy też więcej testowali właśnie e, takich rzeczy jak ta ostrzałka, żeby więcej było tych rzeczy na kanale, bo w, od początku no, kanału ile było? Chyba siedem noży, coś takiego, a chciałbym, żeby było wie-, tego o wiele więcej, żebyśmy no, jakieś nowości tutaj były i w ogóle więcej e, sprzętu, żebyśmy mogli wytestować. E, jest jeszcze taki dosłownie pomysł, żebyśmy my to testowali, czyli no, każdy z Was miałby też okazję, ale to już raczej w późniejszych etapach rozwoju kanału. W każdym razie dzięki za uwagę. Jak zwykle zapraszam na Facebooka. Tak, to jest YouTube, ale wiecie, na komputerze możecie sobie wejść i takie rzeczy. Dzięki za uwagę, no i do zobaczenia w następnym filmie. Wydaje mi się, że będzie to no chyba jakiś tanio i tani, coś takiego. Myślę, że zrobimy. Chociaż nie chcę też, żeby się ta seria przejadła. Dzięki za uwagę jeszcze raz i do zobaczenia po raz kolejny. Cześć.